I za moment zaczynamy nasz pierwszy pojedynek. Będzie to Mage Jaina Proudmoore. Jeżeli chodzi o rękę, no, całkiem niezła. Trochę szkoda byłoby mi zagrywać Raidera na pierwszą, z tego względu, że nie będę miał jeszcze tutaj broni. Ale jeżeli chodzi o dwie pozostałe, ok, możliwe, że nawet się wstrzymamy z zagraniem Raidera, dlatego zatrzymuję. No i kolejna fajna karta. Niestety coś potrzebujemy do komba. Jak mówiłem w pierwszym filmiku, będę tutaj troszeczkę ciszej się zachowywał z tego względu, że nie chciałbym, żeby te filmiki dotyczące samej rozgrywki trwały wieczność. Z pierwszego odcinka grania Hunterem faktycznie wyszło mi tam kilka godzin solidnego materiału. Dlatego wybaczcie, ale w niektórych wypadkach będę siedział naprawdę cicho i będę się tylko zastanawiał przy jakichś grubszych tematach. A myślę, że w takim razie trzeba zacząć naciskać naszego maga. W trzeciej bym widział zagranie tutaj Huntera, a w czwartej albo Yetiego, albo agenta. Gra będzie kontrolna, dlatego będę starał się tutaj ubijać troszkę minionów naszego przeciwnika. No tutaj dobra karta z jego strony. No i jeszcze coś za jeden. No już tak myślałem, że to będzie Arcane Missiles. No i naprawdę dobre losowanie. Tak sam bym chyba lepiej nie wylosował. Nic nie możemy zrobić, dlatego w takim razie tylko wciskamy Yeti i oddajemy turę. No teraz już mamy backstaba do połączenia z naszym agentem. Zobaczymy, co tutaj będzie zagrane. No na razie tylko Arcane Intellect, więc chyba nic nie będzie. Tutaj nasz przeciwnik nie będzie kontynuował. I racja. Czyli naciskamy, nie mamy nic więcej do zagrania, więc wciskamy Assassin Blade'a. Liczymy, że nie ma uza i oddajemy turę. Jest piąta tura, nasz przeciwnik zjadł już 9 życia. Myślę, że na razie będzie całkiem ok. Teraz jakiś removal. Nie, tylko Rifleman.
Całkiem ok. Szóstą turę. Szósta tura. Teraz myślę, że będzie fajne zagranie. Zagramy sobie właśnie Akolitę, który jest całkiem niezły na maga. Jeżeli ten chciałby robić to jakiś removal, zawsze jest to damage, więc zawsze dobierzemy kartę. Zabijamy jego miniona ze zdolności naszego agenta i wciskamy kolejny damage. Mag już na połowie życia. Jeszcze tura do Flame Strike'a. No, teraz dobra karta. Ale zliczając damage mamy 8 na stole, 9, 10, 11, 12, 13 damage'u już mamy. I myślę, że to już będzie prawie po grze. Teraz tylko muszę się zastanowić. No na pewno uderzamy. Nie ma się co tutaj bronić. Zostaje mu 6 życia. Myślę, że może zostać mu 3. Zgadza się. I dogram tutaj Sunwalkera, który powinien przeżyć tutaj jakiś damage. Teraz może być Flame Strike ze strony naszego przeciwnika i jest tutaj bardzo duża szansa. Wtedy zdejmie nam Sunwalkera, ale nie, to nawet był chyba błąd. Powinienem zagrać Tygrysa, on by przeżył, a teraz nasz Sunwalker zostanie dobity. To niestety nic nie zmienia dla naszego przeciwnika, jest tylko na 3 życiach ostatnie dobicie z Assassin Blade'a. I teraz pokazuję, jak mocny jest to miecz. W przeciągu 4 tur byliśmy w stanie zadać 12 damage'u z tak naprawdę inwestycji 5 many w jedną kartę. Ja pauzuję grę i tak naprawdę rozpoczniemy następny pojedynek w momencie wylosowania już kolejnego przeciwnika. Pierwszy pojedynek minął nam bardzo szybko, w przeciągu 5 minut udało nam się zabić naszego oponenta. Tutaj ręka przeciętna. Sunwalker zdecydowanie za drogi. Assassin Blade, pomimo tego, że jest niezły, to nie wiem, czy będzie nas w stanie utrzymać. Dosyć... Znaczy Razorfin Hunter naprawdę fajny, ale Betrayal w tych pierwszych fazach gry myślę, że należy zostawić jedną z tych kart i będzie to Betrayal. No i dwie pozostałe naprawdę fajne karty. Będziemy szli drudzy, więc będziemy w stanie już wystawić jakąś trójeczkę w drugiej turze. Będzie to uzależnione tak naprawdę od tego, co zrobi nasz przeciwnik.
No jest to Lightwell. Z tego powodu akurat Akolita nie będzie fajny. Nie będzie miał jak dostać damage'u, więc myślę, że skuszę się na zagranie Huntera tutaj. To będą zawsze dwa ciałka z jednej karty, 3 powera. Możliwe, że zaczniemy się jakoś wymieniać z naszym przeciwnikiem. Może uda się jakaś sztuczka z Betrayalem. Zobaczymy. Ale myślę, że zagranie golema to też nie byłby problem. No ale jak widzimy, nasz przeciwnik nie chce nic zagrywać. I teraz tak, należy uważać przy Lightwellu. On leczy 3 losowe damage'u tak naprawdę, więc nie warto jest atakować jednego celu. Zaatakujmy sobie dwa różne, dzięki temu tylko jeden z nich zostanie wyleczony. Do tego dokładamy golema i oddajemy turę. No i Lightwell uleczył tylko siebie z jednego damage'u, dwa damage'u zostały zadane Priestowi, czwarta tura. W końcu nasz przeciwnik zaczyna coś zagrywać. I będzie to Tazdingo. No i tutaj należy się zastanowić, co możemy zrobić, bo nie możemy się za bardzo wymienić z Tazdingo. Moglibyśmy zagrać Betrayala, wtedy zostanie na 3 życiach. Zagrać Backstaba, zagrać Betrayala, zabije Wispa i zada 3 damage'u. Okej, to będzie dobre zagranie. 2 damage'u dla Tazdingo. Po kolejnych damage'ach dla dwóch jego przeciwników już mamy niezłą opcję. Teraz... O, tutaj jest nawet fajnie. Zostało nam 2 punkty, więc mogę spokojnie użyć sztyletu. I dobijemy studnię. 1 damage'u do naszego przeciwnika. Oddajemy turę. Myślę, że całkiem nieźle nam się udało. Nasz przeciwnik stracił 3 karty. My straciliśmy 2,5 teoretycznie, bo straciliśmy golema, ale została nam jego połówka. No tutaj Lightspawn. Także dosyć ciekawa karta. Jego życie waha się od tego, jego power waha się od tego, ile on ma tak naprawdę życia. Ale my mamy dopiero 5 punktów, co niestety jest troszkę za mało. I teraz Moglibyśmy zagrać manipulatora, skopiować Life Spawna i zobaczymy, jak się ułoży. Możliwe, że nasz oponent będzie zagrywał tutaj jakieś kombosy z nim. No ale nic na to nie poradzimy. Nie chcę poświęcać kart. Damy możliwość naszemu oponentowi do wykonania tutaj jakiegoś ruchu. Jak zauważyliście, nie atakuję nożem. Wydaje mi się, że w następnych turach nie będę miał tej opcji, żeby postawić sobie ten sztylet. Dlatego jeden damage w tym momencie nie robi różnicy, a być może w następnej turze będę potrzebował dobić jakąś kartę. No tutaj jest jakiś removal. Niestety. Dwa do naszego miniona i pewnie uleczenie. No niestety tutaj nie wyszło na razie najlepiej. No przyszedł Sunwalker, który też nie za dużo robi. Więc teraz możemy się przygotować. Możemy zbić na przykład Life Spawna do jednego. On po uleczeniu urośnie do 3. Troszkę się obawiam tutaj teraz damage'u po naszych stworach w momencie, kiedy zagrałbym Panterę. Dlatego zagram Akolitę, zagram agenta, który strzeli do Life Spawna i tutaj troszkę się poświęcę. Jak widzicie, damage spada Life Spawna, już będzie miał tylko 2 życia i teraz ja przyjmę także zdecydowanie mniej od tego stwora. Osobiście nie przepadam za graniem przeciwko Priestowi, szczególnie z takimi kartami jak Wargolem, ponieważ Priest posiada bardzo przykrą kartę Mind Control, która nagle przyjmuje kontrolę nad jakimkolwiek naszym stworem. Więc czym większego stwora postawimy, tym gorsza będzie nasza sytuacja po przejęciu przez przeciwnika. Tego należy pamiętać o tym. Bardzo nieprzyjemnie mi się gra. Prawdę mówiąc, jak ja zagram w siódmej mojego golema, to przeciwnik będzie dopiero w ósmej w stanie, od razu w ósmej w stanie go przejąć i nie będę miał żadnego value z tego, żeby ten golem zaatakował chociaż raz. Niekoniecznie musi mieć Priest Mind Control, ale no niestety czasami trzeba grać pod taką możliwość. No, skończy się tym, że po prostu przegramy, jeżeli tak nie będzie.
No i tutaj mamy właśnie taką sytuację. Nie chcę nic robić z naszym akolitą, więc pozwolę sobie po prostu zaatakować do przeciwnika. I teraz nie wiem, co będzie lepszą opcją, czy to będzie zagranie Sunwalkera, czy to będzie zagranie War Golema. Myślę, że zagram Sunwalkera, licząc na to, że przeciwnik nie ma Mind Controla i będzie tutaj musiał zrobić jakąś wymianę, może ten Sunwalker coś ugra, jakąś dodatkową kartę, jakiś removal. Chociaż 18 kart w deku naszego przeciwnika, zobaczył już 12. No i jak zagląda na taką ostatnią, to jest duża szansa. Najczęściej kisi się te karty właśnie takie najbardziej potężne jak Mind Control i one tutaj, no i tak, ach, na szczęście nie. Och, strasznie się już tutaj bałem, że wyskoczy ten Mind Control, który także właśnie celuje w nasze stwory. No i bardzo nieładnie. Nasz przeciwnik zabrał nam naszego akolitę, który nie dobrał nam żadnej karty. I co my teraz biedni mamy zrobić? Myślę, że pozwolę sobie na zabicie smoka i teraz wykorzystamy moc Shadow Stepa. Shadow Stepa, tak. Nasz Sunwalker wróci już jako zdrowy minion, niesilencowany, znowu z pełnym życiem, pełnym shieldem. No, cud malina. Dodajemy jeszcze tygrysa i dajemy grać naszemu przeciwnikowi. Nie widzę dobrych wymian na razie ze strony naszego przeciwnika. Może poświęci właśnie akolitę, żeby zbić mu shielda i później zrobi jakąś wymianę. Tutaj akurat Cabal Shadow Priest nie zginie z jego strony, ale jeżeli dobitka czekałaby ze strony sowy, to byłoby całkiem nieźle. Nasz oponent skopiował sobie dwie karty z naszej biblioteki. No, możemy liczyć na to, że skopiował stwory, bo tak naprawdę liczba speli w naszym deku jest minimalna. Chociaż oczywiście został tam Assassinate, więc wcale się nie zdziwię, jak nasz oponent by to miał. Chociaż myślę, że akurat w tym momencie by użył tej karty. To była bardzo dobra sytuacja, żeby ściągnąć Assassinate'a. No i teraz Holy Nova. No na razie nie jest to najlepsza sytuacja.
Dziewiąta mana, mamy Tygrysa, więc możemy zagrać Tygrysa i Knighta, ale to nic nie zrobi. Z tego względu, że najprawdopodobniej przeciwnik uleczy Shadow Priesta i spokojnie zabije naszego Knighta. Dlatego stawiamy Golema, zabijamy Sowę i oddajemy turę. I removal z czuba. Shadow of Death. Nie mamy dużo, a chociaż nie, my osobiście mamy całkiem sporo kart, które mają 5 powera lub więcej i dlatego ten removal priestowy tak dobrze działa. No, muszę powiedzieć, że sytuacja na razie nie wygląda najlepiej. Nasz przeciwnik zabija nas w następnej turze. No, na szczęście dobraliśmy tutaj jakiś out w postaci Assassinate'a. Tylko na co my będziemy sobie w stanie pozwolić? Ech, myślę, że będzie to na pewno zagranie Tygrysa, a teraz w opcji zabicia zabiję Priesta, a nuż jakby nasz oponent był w stanie oprócz wyleczenia położyć mu jakiegoś shielda czy coś takiego. Oczywiście podobnie może zrobić z Drake'iem. Ale liczymy, że tak nie będzie. No i tutaj teraz jakiś bonusik i jesteśmy na jednym życiu i niestety zginęliśmy. No. To jest minus takich konstrukcji jak nasza. Bardzo niska ilość remowalu, niska ilość sztuczek czasami powoduje to, że w momencie, kiedy przeciwnik wyczyści nam stół, tak jak zrobił to nasz przeciwnik, zrobił 2 za 1, zanim byliśmy w stanie powystawiać kolejne miniony, to już mógł tutaj wygodnie wymieniać się ze swoimi stworami i nadal zadawać nam damage. Kontynuować będziemy w kolejnym meczu. Pojedynek numer 3, tym razem Hunter. Nasz stosunek aktualnie 1-1. Niezłe karty. Defias na Drole tak naprawdę, czyli to my będziemy zaczynali jako drudzy, jest naprawdę mocny. Zobaczcie, jak fajnie to działa. Tutaj wymienię sobie Blood Knighta, wymienię Komando, zostawię Huntera i Ringleadera. Liczę tutaj może na jakąś dwójeczkę, no niestety nic nie ma. Zawsze możemy zagrać sztylet. I druga tura. No teraz cały removal prawie dobraliśmy. Druga tura, stawiamy od razu dwa ludziki, 4 powera. Zobaczymy, co nasz przeciwnik będzie w stanie zrobić. To i dobre agro od samego początku z naszej strony. A nasz przeciwnik nie stawia nic. Będzie mu dosyć ciężko się odbudować, myślę. No teraz jakbyśmy mieli jakąś dobrą kontynuację. No, jakąś dwójeczkę moglibyśmy dobrać. Niestety jest to tylko weapon, dlatego zagram w taki sposób, ale nie będę atakował naszym sztyletem. Jeżeli by oponent coś zagrał cięższego, to zagram sobie chętnie Deadly Poisona, jeżeli miałbym jeszcze coś do zagrania oczywiście. W przeciwnym wypadku zużyję Backstaba i jedną wytrzymałość z naszego sztyletu, żeby wyczyścić miniona po stronie naszego oponenta. Co to będzie? No, przeciwnik nie może się zdecydować. Nie, nie dziwię się, jest to dosyć ciężka sytuacja. No ale muszę powiedzieć, że zagrywanie Kondora to nie jest najlepsza opcja. No teraz będzie musiał kontynuować właśnie wilkiem, co nie pomoże mu tak naprawdę. Dobrał, stracił dwie karty, dobrał tylko jedną. Pomimo tego, że zagraliśmy dwójkę, to teraz jest bardzo fajna sytuacja. Zagrywamy backstab w Kondora. Tutaj ginie, zabijamy jego wilka. On także ginie, dogrywamy Huntera. No i naprawdę teraz nasza sytuacja jest bardzo, bardzo kontrolna, bardzo dobra. Chyba jedyną kartą, którą mógłby tutaj zagrać teraz, która by nam mocno przeszkodziła, to byłby Explosive Trap, który zadaje 2 damage'u po wszystkich stworach przeciwnika, czyli moich, i zadaje 2 damage'u do mnie. No ale tym razem był to tracking, przeciwnik wybrał sobie jakąś kartę.
Zobaczymy, czy dobrą. Nie. Zagrał zupełnie coś innego i ach, jakaś wartość była tutaj z tego Mind Control Techa. No, całkiem nieźle mu to poszło. Teraz pomyślę nad tym, co ja mogę zrobić. Mógłbym zagrać truciznę, ale mógłbym jej użyć tylko raz. Nie chciałbym tego robić. Myślę, że zwolnię na chwilę. Zagram tylko jeszcze raz sztylet, dołożę tutaj truciznę do niego. Zabijemy Mind Controla, zabijemy także naszego pomocnika. 4 damage'u do oponenta i oddajemy turę. Teraz mogłem zrobić w sumie fajną rzecz, ale myślę, że wstrzymam się jeszcze z tym. Mogłem zagrać Shadow Stepa w którego z naszych stworów. On tutaj zostałby cofnięty i mógłbym go zagrać taniej, dzięki temu wszedłby także z dodatkowym minionem. No i teraz nasz oponent zagrał tutaj jakąś pułapkę. Nie wiem, co to jest, ale myślę, że za momencik się przekonam. Spróbuję się tutaj wymienić z minionem. O, jednak jest to Snake Trap. No nie spodziewałem się troszkę tej karty. Dlatego będzie trochę gorzej. Teraz jak to kontynuować? Mógłbym użyć backstaba, ale nie chcę. Więc myślę, że po prostu zadam 3 damage'u i dołożę jeszcze tutaj dwie karty. No tutaj się troszkę pomieszały te miniony. Zagram tak i będzie w stanie coś zabić, więc atakuję po prostu do gracza. Zobaczymy, jaka będzie reakcja naszego przeciwnika teraz. No, reakcja jest całkiem niezła. Nagle węże stały się duże, węże w samolocie. Teraz wykona kilka dobrych wymian. Nastąpiła jedna, jeszcze tutaj coś kombinuje, teraz losowy. No to akurat nie było dobre zagranie, właśnie należało najpierw wymienić się z tym minionem naszym małym, i żeby mieć pewność, że któryś z naszych większych stworów zostanie ustrzelony. A tak to nic z tego.
Teraz myślę, że zagram tutaj kontrolnie. Zabiję przede wszystkim wilka, dzięki temu jego miniony staną się mniejsze. Także je tutaj zabiję i dogram sobie typa z shieldem. Jest całkiem nieźle, 4 karty, ale 14 życia u Huntera to naprawdę nie jest specjalnie dużo. Jego zdolność jest strasznie mocna. 2 damage'u to jest potęga. Teraz zagrywa jeszcze miniona z haste'em. Wszystkie jego bestie będą miały haste'a. Więc tutaj coś kombinuje, nie wie, co zrobić. Chyba to jakaś dopałka miała być. Zdecydowanie wolę, żeby zaatakował właśnie we mnie. Dzięki temu będę mógł użyć Assassinate'a i kontynuować tutaj napór do przeciwnika. I to będzie priorytet, który tutaj zrobimy. Tutaj będzie atak wszystkimi naszymi stworami, jakaś zamieszanie. Już chłopaki rwą się do walki. Nasz przeciwnik na 8 życiach i my teoretycznie mamy 8 damage'u. Są karty, które chyba byłyby nas w stanie zabić teraz, ale to nie będzie taka karta. No tutaj niestety nic nie zrobi, więc tak naprawdę nasz oponent się poddaje. Nie było bestii do Huntmastera, żeby dać jej +2/+2 i taunt, więc mamy kilka naprawdę dobrych opcji i nasz oponent zostaje na zerze życia. Więc udało się urwać kolejną grę, ta także była dosyć szybka. I widzimy się w kolejnym pojedynku.